Społeczeństwo rozumie, że trzeba się przygotować na sytuacje najtrudniejsze, że trzeba jednak mieć pewną własne możliwości przetrwania na...
A pan ma takie możliwości? Pan jest...
Osobiście?
Tak.
No tak. No, mam.
Ma pan ten plecak, o którym pan w podręczniku?
Mam.
I co pan ma w tym plecaku?
No wszystkie elementy, o których była mowa. Mam, mam, mam nawet śpiwór, mam latarkę, mam, mam baterię, mam radio, które ewentualnie jest potrzebne, mam środki opatrunkowe, mam również jakieś tam swoje leki, które ewentualnie będę musiał używać.
Czyli co?
No nie? Czyli mam te wszystkie i mam również przygotowany jakiś tam nawet ksera dokumentów, które potrzebowałbym na wypadek, gdyby się okazało, że trzeba szybko ewakuację, a, a, a te, tych dokumentów nie mam koło siebie. Więc mam takie najbardziej potrzebne rzeczy, które są niezbędne. No oczywiście, oczywiście mam nawet no, jakieś tam sztućce i tak dalej, no takiego typu, worki na śmieci, prawda?
Każdy z nas powinien to mieć?
I żywię i, i jakąś tam, no takie no, elementy, jakieś batony energetyczne, coś tam mam w tym, w tym plecaku, na pewno mam tak.
Każdy powinien mieć?
Każda osoba, która ewentualnie czuje się zagrożona, albo może nie, myślę, że powinniśmy być przygotowani również na taką okoliczność. Czy każdy powinien mieć? Dzisiaj mówimy o tym, że musimy mieć przynajmniej zapas żywności na trzy dni w swoim domu. Tak? To też mówimy o tym, że trzymajmy sobie jakiś niezbędny zapas, żebyśmy ewentualnie mogli zafunkcjonować w sytuacjach kryzysowych.